Ahoj, wilki morskie! Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku serii Pochwal się swoimi bitwami. Dzisiaj zapraszam Was na pokład pancernika 10 poziomu, jest to pancernik Schlieffen. Kapitan płynie w bitwie rankingowej, zatapia wszystkie okręty, robi miazgę z drużyny przeciwnej, no i damage jaki uzyskał to damage 211 212, zdobywa ogromną ilość odznaczeń oraz medali. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, z którego dowiecie się, jakie mamy okręty w testach, no i co ważne, to robię powtórki Waszych bitew. Chciałbym jeszcze tutaj nadmienić, że kapitan pochwalił się, jak ma zrobionego tego kapitana na tym okręcie oraz sam pancernik. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja serdecznie Was zapraszam do pooglądania tej przepięknej bitwy. Drodzy Państwo, widzimy zestawienie drużyny. W drużynie przeciwnej mamy dwa kurfursty, Schlieffena, Sewastopola, Shima i Wampirka 2. Tutaj, gdzie kapitan pochwalić się chciał swoją bitwą, mamy dwa kurfursty, Schlieffena, Desmoina, Shimakaze i Grozowoja. Za chwileczkę zobaczymy, jak ta bitwa będzie się tutaj przedstawiała. Widzimy kurfursta z drużyny przeciwnej. Okręty rozpływają się na poszczególne pozycje i pierwszy strzał w kierunku kurfursta z przednich dział. Czy będzie trafienie? Za chwileczkę zobaczymy. No, kapitan spudłował, no niestety, no troszeczkę ta odległość też tutaj robi swoje. Po prawej stronie również jest kurfurst nieprzyjacielski, ale skupmy się w tej chwili na bitwie, jak to będzie się tutaj przedstawiało i czy będzie, chyba tak tutaj kapitan mierzy do pancernika z drużyny przeciwnej i poszła salwa, poszedł strzał ze wszystkich dział i artyleria dodatkowa już tutaj ostrzeliwuje Sewastopola, zobaczcie.
Kapitan zapobiegawczo wystrzelił dwie paczki torped, licząc na to, że któryś z okrętów nieprzyjacielskich wpłynie na to torpedy. No i teraz zobaczcie, artyleria dodatkowa z drużyny przeciwnej Schlieffena oraz naszego Schlieffena tutaj. Zobaczcie, bardzo mocno ostrzeliwują się nawzajem. Des Moines uruchamia swój radar, aby wyświetlić jakieś tutaj okręty. Pokazuje się nam bodajże Shimakaze. Jest Shimakaze, ona przejmuje w tej chwili punkt alfa, no i salwa do Schlieffena. Kapitan wpływa za wyspę, próbuje się tutaj jeszcze za wyspą troszeczkę naprawić. No zobaczymy, z jakim skutkiem ta bitwa tutaj będzie wyglądała. Poszły te torpedy, zobaczcie, idą torpedy, czy będzie trafienie? No i niestety Schlieffen omija te wszystkie torpedy. Jest Schlieffen, znowu się pokazuje ten Schlieffen i nasz kapitan, słuchajcie, będzie próbował podesłać następną wiązkę chyba torped w jego kierunku, chociaż nie bardzo, bo tam płynie Kurfürst, płynie też i Schlieffen. Schlieffen będzie się tutaj zawalczyć z naszym Des Moinesem. No i teraz trzeba kręcić i pomóc naszemu krążownikowi, bo tutaj jest naprawdę sytuacja troszeczkę napięta. Cały czas nam przeszkadzają tutaj wyspy. Płyną torpedy w kierunku naszego Schlieffena. Schlieffen nie dostaje ani jednej torpedy, jest już w tej chwili wyświecony i pokazuje się Schlieffen. 6 km, 200 metrów. No i teraz zobaczcie, jeżeli się pokaże, to tak jest, pokazał się i poszła salwa ze wszystkich dział. Jest trafienie, zobaczcie, 12 tysięcy i zobaczcie, pancernik spoczywa na dnie, ale pokazuje nam się od dzioba Schlieffena, pokazuje nam się wampir, który jest obijany w tej chwili artylerią dodatkową. Zobaczcie, jak ta artyleria dodatkowa pięknie tutaj sobie radzi z tym oto niszczycielem. Niszczyciel próbuje uciekać, chociaż nie, on będzie decydował się do ataku i poszła salwa ze wszystkich dział tego wampira i jest trafiony, zobaczcie, ależ jego tutaj załatwił. Jeszcze mamy Kurfürsta. Jest 10 kilometrów. Ktoś pomoże temu Schlieffenowi, zobaczcie. Ach, zobaczcie, ileż tych pocisków z tej artylerii dodatkowej. Kapitan jeszcze wystrzelił tutaj torpedy, dwie paczki torped, być może uda się jeszcze trafić tego Kurfürsta i następny strzał w kierunku Kurfürsta. Pięknie to wszystko wygląda, zobaczcie.
Jest podpalenie. Akurat Kurfürst, słuchajcie, wykręca tak na tor wystrzelonych torped. Idą torpedy, płyną, płyną, płyną. I czy Kurfürst zostanie te torpedy? Zobaczmy. No bodaj dostanie, oby dostał. I będzie Kurfürst na dnie. Pięknie one tutaj płyną, no zobaczcie. I po działach jemu. I jeszcze artyleria obija z drugiej strony krążownika. Torpedy są przeznaczone dla Kurfürsta. Kurfürst, Kurfürst, Kurfürst. I jest trafiony. Zobaczcie, ależ został tutaj pięknie. Robi tutaj miazgę kapitan na Schlieffenie. Jest i Sewastopol za górą. Za wyspą Sewastopol się schował. On próbuje się ratować. Zobaczcie. Na koncie kapitana na Schlieffenie już 3 zatopione okręty. Czy będzie też tutaj zatopienie jeszcze czwarte? Czy będzie to zatopiony Kurfürst, a być może Sewastopol, który jest bliżej? Zobaczmy. Kurfürst zatrzymał się za wyspą. Jest i Sewastopol i teraz. Zobaczcie, pokazał tutaj swoją burtę. Jest trafienie 9000. No, otrzymuje tam totalne, bardzo duże obrażenia. Jest i podpalenie. Artyleria dodatkowa miażdży tego Sewastopola. Kapitan prosi o pomoc Desmoina, który zakotwiczył za wyspą całą bitwę, stoi za wyspą, no i mamy Sewastopola 7 km. I tu artyleria dodatkowa już strzela do Sewastopola i poszła salwa z przednich dział w ten krążownik rosyjski. Jest tam trafienie, zobaczcie. Ale Sewastopol nie poddaje się tutaj. Mamy jeszcze Kurfürsta, który będzie na pewno chciał zatopić naszego Schlieffena. Kapitan troszeczkę zwalnia. Pozostawia tutaj, moi drodzy, troszeczkę luzu, aby tego Sewastopola dobijała artyleria dodatkowa i poszedł strzał ze wszystkich dział w kierunku Sewastopola. No i zobaczcie, Sewastopol topnieje. Jeszcze troszeczkę i nie będzie Sewastopola, zobaczcie. I czy będzie zatopienie? No i teraz końcówka. Sewastopol bye bye, zobaczcie, ekspert do walki w zwarciu i mamy Kurfürsta. Mamy 4 zatopienia. Ja się pytam, czy ta drużyna, która tutaj jest razem ze Schlieffenem, czy ona w ogóle była potrzebna? Zobaczcie. Jeżeli patrząc tutaj na tą bitwę, to kapitan już zatopił sam jeden, jedyny 4 okręty.
Zobaczcie na samo zastawienie. Jest Kurfürst. Kurfürst. No i teraz będzie tutaj salwa. Będzie tutaj strzał, że wszystkie dział. Kapitan oznaczył tego pancernika, aby artyleria dodatkowa tutaj mocno obijała i zobaczcie, co się tutaj dzieje. Zobaczcie, nic nie mówię. Delektujcie się tą bitwą.
Das gegnerische Team steht kurz vor dem Sieg.
Jest jeszcze niszczyciel, jest Shimakaze i zobaczcie, poszedł strzał do Shimakaze. Jest trafienie. Shimakaze dostaje konkretne obrażenia. No i który pierwszy zajdzie? Czy to będzie Shimakaze, czy to będzie Kurfürst? Jest, zobaczcie, Kraken uwolniony. Ekspert do walki w zwarciu. No i jeszcze tego Kurfürsta. Zobaczcie, bij tego Kurfürsta, on musi być twój, no niestety. Ale i tak piękna bitwa, zobaczcie. Sam przeciw, sam jeszcze zatopił, nieprawdopodobne.